Szczególnie gorąco chciałbym powitać poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panią Bożennę Bukiewicz. Jest również z nami przedstawiciel władz miasta Zielona Góra, wiceprezydent Zielonej Góry, pani Wioleta Haręźlak. Sportowego aktywnie pracującego na rzecz koszykówki i nie tylko, a tą osobą jest Janusz Jasiński. On już wiedział, że o nim będę mówił, ja się stał.
Przede wszystkim chciałbym też podziękować wszystkim, wszystkim tym, dzięki, dzięki kim koszykówka jest w Zielonej Górze, wróciła dziesięć lat temu i powiem szczerze, że ten rok to jest rok dziesięciolecia naszej spółki. W związku z tym będzie jeszcze oczywiście czas na to, żeby razem, razem to świętować. Chciałbym też powiedzieć, że jest to dla nas, dla mnie osobiście, dla mojej rodziny także, żona siedzi, udaje, że mnie nie widzi, ale chciałbym podziękować także jej za to, że, za to, że mnie wspiera i powiem tak, że cała rodzina już dzisiaj jest zarażona koszykówką, dziewczyny, drugie pokolenie także rośnie. Natomiast przede wszystkim chyba to, co nam się udało raz, razem zbudować, to nam się udało zbudować atmosferę wokół koszykówki. To jest coś, co jest niepowtarzalne, coś, czego nie da się zrobić ni, ani pieniędzmi, ani nawet super pomysłami, jeżeli nie ma ludzi, jeżeli nie ma tych najważniejszych, e, e, dla których to wszystko się dzieje, czyli kibiców. Sądzę, że to, co się udało zrobić, czyli wybudowanie hale, hali sportowej, tak, gdzie całe środowisko Zielonej Góry na to pracuje, gdzie udało nam się naprawdę to zrobić dobrze, tak? Cała Polska na nas patrzy. Zbudowanie drużyny dzięki trenerom, e, dzięki trenerowi Herktowi, także dzięki Tomkowi Jankowskiemu, który jest z nami, udało się zbudować drużynę. Też oczywiście działalność taka czysto, nazwijmy, organizacyjna pod, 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 pod berłem, nazwijmy to, naszego prezesa Rafała. Udało nam się zbudować ekipę także wewnątrz spółki. Jest kilka osób, które z nami współpracuje. Są młodzi ludzie, są, są ci, którzy pracują już z nami od kilku, lat, kilku lat. To wszystko stworzyli ludzie i, i tak naprawdę powiem szczerze, ta nasza spółka to są de facto ludzie, tak? To nie są mury, to nie są komputery, to nie są różnego rodzaju jakieś tam przyrządy, tylko to są ludzie, którzy to wszystko zbudowali. No i oczywiście nie chciałbym tu zapomnieć o sponsorach, tak? To sponsorzy de facto w różny sposób Z bardzo dla siebie, można powiedzieć, częściowej działalności, no bo ci wszyscy muszą oczywiście na, na, na różnym etapie zarabiać pieniądze, przeznaczają środki, dzięki temu Zastal się rozbudowuje. Mamy to, co chcieliśmy, czyli mamy podział trzy, jedna trzecia pieniążków pochodzi z miasta, jedna trzecia pochodzi z, z kibiców, no ale ta jedna trzecia, która też jest niesamowicie ważna, pochodzi od sponsorów i tu chciałbym przede wszystkim wam, panowie, ale przede wszystkim cieszę się, że też jest trochę pań i, i ta nasza rodzina koszykarska to nie tylko mężczyźni i, na, i także na, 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 na trybunach to widać, coraz więcej jest kobiet, no i oczywiście dzie-, dzieci i następne rosnące pokolenie, bo koszykówka będzie rosła, jeżeli będą następne pokolenia. I teraz kończąc już, bo miało być krótko, ale jest jak zawsze, to chciałbym y, powiedzieć, że imponuje mi na pewno ci, którzy się bardziej koszykówką interesują, sukces zespołu w N B A, zespołu z Dallas, tak? Tam też są, de facto można powiedzieć, ta drużyna nie powinna dojść tak daleko, jak doszła, ale okazuje się, że oprócz pieniędzy, oprócz tego blichtru jest jeszcze coś, coś wewnątrz, jest dusza, jest może animacja wewnętrzna. I, i co mi najbardziej imponuje, to taką informację, którą przeczytałem, że w Dallas od trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu meczu, meczów, to jest odnotowywane, jest komplet publiczności. To jest tak naprawdę najważniejszy rekord, jaki można pobić. W związku z tym mamy wszystko przed sobą, nowy sezon, nowe ambicje, no i oczywiście to, co jest najważniejsze, wyzwania, czyli chcemy budować w okresie kilku lat drużynę na miarę Barcelony, oczywiście to było takie hasło, no ale może dalej trzeba sięgnąć także w kierunku N B A. Czyli chodzi generalnie o to, żebyśmy na, na miarę Zielonej Góry, na miarę Polski zbudowali coś, co będzie przede wszystkim dla naszych kibiców i dla całego środowiska. Dziękuję, chciałbym jeszcze raz podziękować za taką frekwencję. Z roku na rok jest lepiej, więc myślę, że, że idziemy do przodu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Janusz Jasicki niebawem na scenę powróci, ale zanim rozpoczniemy wręczanie tych oto statuetek tym wszystkim, którzy byli zaangażowani w pomoc Zastalowi w minionym sezonie, chciałbym, żebyśmy sobie najciekawsze fragmenty tego minionego sezonu przypomnieli w takim filmowym skrócie.
Wspólnie z zawodnikami stworzyć na naszej pięknej sali. I za to wszystko chciałabym w imieniu prezydenta Janusza Kubickiego bardzo serdecznie podziękować, jednocześnie życząc klubowi wielu osiągnięć sportowych i w dalszym ciągu tak wspaniałej atmosfery i przede wszystkim tylu emocji, ile dostarczyliście nam przez ten pierwszy rok funkcjonowania w Ekstralidze. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, ale jeszcze sekundeczkę proszę, żeby pani prezydent została, bo y, mówiła pani o, o tej sali, atmosferze. Y, ja myślę tak, że to jest wspólny projekt, cały czas mówimy o tym, że to jest wspólny projekt miasta, czyli, czyli infrastruktura, czyli hala przyszła, a w tej chwili jest takim naszym kibicem, mało tego, nie tylko w Zielonej Górze, ale również podąża za nami po Polsce, także dziękujemy. Zaangażowała, to chyba nie Janusz, ile ona zaangażowała całą rodzinę, także Beatka, dziękujemy Ci bardzo, to dla Ciebie.
A ja dodam, że jest oczywiście obecny z nami firmy Enterprise, również z nami pan Janusz Jasiński, ale pani Beata prosiła, żeby tym razem ją wyeksponować, bo zawsze mąż odbiera wszystkie nagrody. Także życzenie spełniamy. Dziękujemy pani Beato.
Dziękujemy.
Kolejna statuetka powinna powędrować do firmy Kronopol, która również udzielała nam wsparcia. Pan prezes może powie, dlaczego dziś, no też chyba trzeba będzie dowieść tą statuetkę.
Tak, Kronopol jest z nami od, od wielu lat i w tamtym roku po awansie rzeczywiście ta współpraca z naszego punktu widzenia była jeszcze, jeszcze lepsza. Podpisaliśmy umowę też na następny rok. To była jedna z pierwszych umów i też lepszą umowę na następny sezon. No niestety pan, pan prezes Kamiński przebywa za granicą, przeprasza, że, że nie mógł przybyć, ale tą statuetkę oczywiście dowieziemy, przekażemy.
Do nas pana Lesława Klimata.
Zastal to Państwo wiecie, to całe życie Zastal, wagony i koszykówka, dziwne trochę połączenie, ale tak jest.
Dziękujemy.
Też inicjatorką i napędzałam też tą budowę hali, bo razem z panem prezydentem Kubickim, ale też była tą inicjatorką, żeby, żeby ilość tych miejsc była większa. Ja byłem przeciwny, ona była za tym, żeby powiększać. Ja mówię, nie, trzy i pół wystarczy, no ale momentami się okazało, że pięć tysięcy było za mało. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Mamy dla Ciebie zdjęcie, tak? Żebyś w biurze prezydenckim, jak przyjeżdżają Ci posłowie z całej Polski, żeby zobaczyli, jak wygląda hala w Zielonej Górze, jak wygląda koszykówka, to dostarczymy do Ciebie do biura poselskiego. Dziękuję, dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Szkolić, musieliśmy się docierać, żeby wszystko zorganizować, ale myślę, że, że było bardzo fajnie. Robert, dzięki bardzo za, za ten sezon i do zobaczenia w następnym.
Ja również dziękuję za te wspaniałe widowiska, które były na hali. Myślę, że będzie nam się układało coraz lepiej. No i też życzę Wam tego, żeby hala była zawsze pełna.
Dziękuję bardzo.
Kolejna firma to Poszukiwania Naftowe Diament, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Zapraszamy pana Jarosława Pogodę.
Ja również biegnie do nas, od niedawna w diamencie, ale w koszykówce.
Jeszcze jedna trzymana w rezerwie powinna powędrować do osoby, która uprzedziła nas o tym, że nie może być z nami, ponieważ obowiązki ministerialne sprawiły, że zamiast Zielonej Góry musiała dziś wybrać Brukselę. Pani Jolanta Fedak, minister pracy i polityki społecznej, przesłała list na ręce prezesa Czarkowskiego. Ten list za chwilę do prezesa trafi, a wcześniej, tak się umówiliśmy, Państwu go odczytam. Bardzo dziękuję za zaproszenie na spotkanie podsumowujące ekstraligowy sezon dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście. Proszę przyjąć serdeczne gratulacje za osiągnięte w tym sezonie wyniki. Z wielką przyjemnością dziękuję sportowcom za ducha walki i rywalizację podejmowaną na boisku. Energia i widowiskowa pasja, jaką mieliśmy sposobność oglądać na parkiecie, uskrzydlała wielbicieli waszego talentu. Ja również kibicowałam wam z dumą i mam nadzieję, że moje duchowe wsparcie podczas rozgrywanych meczów, choć w małej części, przełożyło się na uzyskane wyniki. Z głębi serca dziękuję za te niezapomniane chwile oraz mnóstwo wrażeń i emocji. Życzę wspaniałych osiągnięć na przyszłość, dobrego zdrowia i wiele szczęścia w życiu osobistym. Tyle minister Jolanta Fedak.
Dziękujemy bardzo, pani minister. Dziękuję. Dwa słowa tylko powiem, że rzeczywiście pani minister razem z mężem zresztą gości na naszych meczach jak tylko może i to jej kibicowanie jest naprawdę tak spontaniczne, że tak nieraz w telewizji ją oglądacie, tak samo, tak samo jest również na, na trybunach, gdzie, gdzie kibicuje nam i, i stała też się naszym takim kolejnym przyjacielem chyba koszykówki.
To tyle w części oficjalnej, ale pan prezes chciał jeszcze na koniec podsumować, zebrać głos.
Tak, dwa słowa na koniec. Chciałem również to, co Janusz już zrobił wcześniej, no chciałem bardzo serdecznie wam wszystkim podziękować. Cieszę się bardzo z tego przede wszystkim, że, że to grono ludzi się powiększa. Ja wiem, że to Ekstraliga też, też przyczyniła się do tego, a teraz mamy, wyznaczyliśmy sobie zadanie w tamtym roku. Wejść do tej ligi, utrzymać się i projekt, który razem z miastem realizujemy, wykonać. Teraz mamy następne zadanie, tak? Mamy następne zadanie, żeby na ten rok utrzymać tą ilość kibiców, a następne lata jeszcze, jeszcze zwiększać. My też musimy podnieść swój poziom pracy, poziom zespołu. Chcemy też przygarnąć i prosić też Was o to, żebyście też zaszczepiali to, czym zostaliście zaszczepieni, żebyście też przyprowadzili do nas tych ludzi, którzy mogą nam pomóc. Sport zawodowy jest sportem drogi, to nie ma co ukrywać i, i tylko można to zrobić grupą naprawdę wielu, wielu, wielu ludzi, a wtedy efekty, które są na boisku, są naprawdę wspaniałe, są miłe i myślę, że to, co było w Zielonej Górze w tym roku, o hali sportowej szczególnie, to, to było coś wspaniałego i to były chwile, które dla nas, dla mnie, dla Państwa, mam nadzieję, też były, były wspaniałe. Serdeczne dzięki za to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu prezesowi, panu przewodniczącemu, pani Kasi. To tyle w części oficjalnej.